Cześć, witajcie, Adam Goździewski. Trzeci odcinek, który tworzymy razem przy współpracy z Enano Łazienki, największy salon łazienkowy w Bydgoszczy. Zapraszamy na ulicę Szajnochy. Dzisiaj, dzisiejszym tematem będą płytki, płytki wielkoformatowe. Pokażemy Wam, jaki tutaj jest szeroki wachlarz, jaki jest wybór. No i fuga, też bardzo ciekawy temat. Oglądajcie ten filmik. Pierwsza rzecz, płytki. W salonie Enano mamy bardzo duży wybór płytek. Za chwileczkę na filmie zobaczycie. Płytki wielkoformatowe, płytki dwa osiemdziesiąt wysokie. Tutaj nawet z tyłu za mną jest boks, łazienka, można się przyjrzeć, ta płytka jest w całości, od podłogi do sufitu. To jest jedna, jedna sztuka. Tu mamy też płytkę, która jest praktycznie w całości przez całą wysokość łazienki. Tak samo tutaj i tak samo tam w narożniku. Za chwileczkę na filmie Wam pokażę, jaki jest szeroki wachlarz, jaki jest wybór tych wielkich płytek wielkoformatowych. No i podziwiam fachowców, którzy muszą to dźwigać. Tak jak wiecie, jestem też przedstawicielem tutaj, można powiedzieć, branży budowlanej w Bydgoszczy. Prowadzę działalność, jestem, jestem glazurnikiem, można też tak to nazwać. Dzisiaj głównym tematem będzie płytka, ale też nie możemy zapomnieć o fudze. Czym się sugerować przy wyborze fugi, na co zwrócić uwagę, jakie fugi wybrać, o tym wszystkim będziemy dzisiaj rozmawiali. Oglądajcie. Jeżeli zastanawiacie się nad kupnem, wyborem płytek, zapraszamy do Enano naszej Nochy. Opowiem Wam ciekawą historię. Kładę na budowie w tej chwili łazienkę, gdzie klient zakupił płytki z marketu budowlanego. I chciałem Wam pokazać różnicę między płytkami rektyfikowanymi i płytkami nierektyfikowanymi. E, Niestety schodziliśmy prawie cały salon Enano i mają w tak dobrej jakości płytki, że nie mogli znaleźć płytek nierektyfikowanych. Jedyne, co nam się udało znaleźć, to, to takie płytki. Wytłumaczę Wam, o co chodzi z tym dziwnym słowem rektyfikowane. Tak jak już wcześniej wspomniałem, w Enano nie znaleźliśmy takich płytek, dlatego szczegóły i zbliżenie płytek nierektyfikowanych pokażę Wam na budowie. To będą płytki z typowego marketu budowlanego. Cześć, jesteśmy już na budowie i chciałem Wam pokazać, jaka jest różnica między jakością płytek w Enano i jaka jest różnica w jakości płytek, które klient zakupił w markecie budowlanym. Mamy tutaj dwie płytki. Jeszcze wspomnę, że szukaliśmy w Enano w całym magazynie płytek nierektyfikowanych i ciężko było znaleźć. Praktycznie wszystkie płytki, które są w Enano, są płytkami rektyfikowanymi. Co to znaczy to dziwne słowo rektyfikacja? To znaczy, że wszystkie płytki na swoich krawędziach mają szlify na dziewięćdziesiąt stopni. Dzięki temu, jeżeli złożymy dwie płytki do siebie, to płytki będą idealnie równo dolegały. Teraz zwróćcie uwagę na płytki, które są z marketu.
Tutaj dokładnie to widać. Może ja odwrócę płytkę, bo to jest jakieś wyszczerbienie, żeby pokazać, o co chodzi. Zwróćcie uwagę, dołem płytka dochodzi do płytki. U góry na grubości kafla mamy w tej chwili trzy milimetry. trzy milimetry. I teraz jak włożymy milimetrowy krzyżyk czy klipsa, tak jak w naszym przypadku wkładamy klips milimetrowy, zwróćcie uwagę, dołem ten klips ładnie dochodzi, a u góry mamy już, u góry mamy około czterech milimetrów fugę. I teraz zwróćcie uwagę, czy warto kupować tanie płytki i nawet przy włożeniu krzyżyka czy klipsa milimetrowego mieć fugę prawie pół centymetra, czy lepiej zapłacić troszeczkę więcej i mieć płytkę naprawdę dobrej jakości w pierwszym gatunku, płytkę rektyfikowaną, gdzie jak włożymy krzyżyk milimetrowy, to będzie fuga milimetr, jak włożymy krzyżyk dwa milimetry, to będzie fuga dwa milimetry. I właśnie to Wam chciałem pokazać. Dlatego zachęcamy do zakupów w Enano. Oglądajcie dalej. I teraz zwróćcie uwagę, przykładam płytkę do płytki. Teraz jest bez krzyżyka i praktycznie płytka schodzi się z płytką na zero. W przypadku płytek nierektyfikowanych to jednak jak nawet tutaj ten dolny element się zejdzie, to u góry i tak zostanie delikatna szczelina. Na początku box, w którym nagrywamy, to Wam pokażemy tak, tutaj jest kilka rodzajów płytek. Tak jak wcześniej wspomniałem, ta płytka to jest płytka wielkoformatowa. Później tu mamy płytki tak zwane deski, czyli one są w kształcie desek, no i imitacja drewna. Z tych samych desek są zrobione też blaty tutaj podumywalkowe. Następnie znowuż mamy płytkę wielkoformatową, następna wielkoformatowa i następna wielkoformatowa. Najczęściej wybierane formaty przez klientów to są płytki sześćdziesiąt na sto dwadzieścia. W tej chwili bardzo dużo się tego robi, ale również płytki sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Tak jak widzicie, króluje tutaj akurat w tej części salonu imitacja marmuru. Idziemy dalej oglądać płytki wielkoformatowe. Spójrzcie, jaki mają wielki ekspozytor płytek wielkoformatowych w Enano. Płytki sto dwadzieścia na dwieście osiemdziesiąt, czyli wyższe niż standardowa wysokość pomieszczeń, bo mamy tak naprawdę dwa sześćdziesiąt to jest standardowa wysokość pomieszczeń, a tu mamy płytki dwa osiemdziesiąt. I zwróćcie uwagę na ten ekspozytor.
Pokazaliśmy Wam, jaki jest wybór płytek w Enano, jakie są jakości, a teraz kilka słów o fudze i za chwileczkę pojedziemy na budowę i pokażemy Wam, jak w warunkach budowy fugujemy płytki. Jeżeli chodzi o fugę, dzisiaj Wam opowiemy o fudze z Kerakolla. Jest to fuga ekologiczna, płynna ceramika. Bardzo szeroki wachlarz, jeżeli chodzi o kolorystykę.
Fugalit Eco poprawia jakość wyłożeń ceramicznych, ponieważ jest jak ceramika, całkowicie nieprzepuszczalna, odporna na plamy i zabrudzenia, co zapewnia ciągłość jej parametrów użytkowania oraz walorów estetycznych. Ja nie będę Was zanudzał tutaj i czytał folderów. Odeślę Was tutaj, jeżeli jesteście zainteresowani tą fugą, jej parametrami, tym jak jest stworzona. Jest to nowa tak naprawdę fuga, nie jest to fuga cementowa, tylko jest to, tak jak wspomniałem, fuga ceramiczna. Odsyłam Was w linku, tutaj pod filmem będzie link do opisu, będziecie mogli sobie poczytać o tej fudze. Warto też wspomnieć o fudze z efektem drewna. Teraz bardzo często kładziemy płytki, tak jak tutaj nawet z tyłu widać, są to płytki drewnopodobne, tak zwana deska. Kerakoll wpadł na taki pomysł, żeby właśnie stworzyć fugę, która będzie nam przypominała drewno i mają bardzo duży wachlarz, jeżeli chodzi o dobór kolorów fugi do desek. Warto też wspomnieć, że fugi Kerakolla są bakteriostatyczne i grzybostatyczne, czyli nie przyjmują ani bakterii, ani grzybów. Ta fuga zapobiega rozprzestrzenianiu się pleśni i bakterii. Tak jak już wcześniej wspomniałem, pojedziemy teraz na budowę i pokażemy Wam, jak się fuguje tą płynną ceramiką. Dojechaliśmy na budowę, czekamy na Michała. Za chwileczkę przyjedzie Michał z Kerakolla z fugami. Tutaj na tej budowie mamy pięć kolorów fug. Tak jak widzicie, Geberit jasno-szara fuga, to same płytki na podłodze jasno-szare. Tu mamy taką imitację fajną drewna. Oprócz tego białe płytki. I tutaj będzie zabudowa wanny. Wanna będzie obudowana zielonymi kaflami. Także w samej łazience mamy cztery kolory plus jeden kolor na balkonie. A to za chwileczkę Wam pokażemy. Zobaczymy, co Michał o tych fugach ciekawego powie. A my za chwileczkę przebieramy się w portki robocze i zaczynamy fugowanie. Oglądajcie.
Cześć, witam serdecznie, Michał Kerakoll. Spotykamy się z Adamem dzisiaj na bardzo ciekawej realizacji. Mamy pięć kolorów fug, ponieważ mamy pięć różnych płytek. Cztery kolory, cztery różne płytki w łazience, plus dodatkowo do tego balkon, taras.
My jako Kerakoll dzisiaj dostarczamy fugi oraz silikony. Jeśli chodzi o fugę, Fuga Bella Color gwarantuje nam bardzo szeroką paletę barw, którą możemy bardzo precyzyjnie i fajnie dobrać do różnego rodzaju płytek, które mamy na tej realizacji, na tej inwestycji. Oczywiście pięćdziesiąt kolorów fugi, do tego pięćdziesiąt kolorów silikonu. Jeśli chodzi o fugę i jej właściwości, parametry, można by dużo opowiadać, ale jeśli chodzi o wykonawcę, o pracę tą fugą, to na pewno Adam w części praktycznej opowie więcej. Ja tylko chciałbym zwrócić uwagę, że tą fugę się bardzo łatwo aplikuje, bardzo fajnie zamywa, ale to fachowiec na ten temat na pewno więcej powie drugiej części. Skupiając się na kolorystyce, tak jak wspomniałem, należy zaznaczyć jeszcze dwa bardzo ważne elementy, dwa bardzo ważne aspekty. Fuga pozbawiona piasku kwarcowego, dzięki czemu może, możemy bardzo fajnie pracować na mozaice, na płytce szkliwionej, nie podrapiemy, nie porysujemy tej płytki, co na pewno interesuje każdego inwestora. Druga rzecz bardzo ważna, fuga pozbawiona mm, cementu portlandzkiego, który jest odpowiedzialny za wykwity, y, który powoduje, że barwa jest nierównorodna, niejedno, niejednolita y, i często gęsto trzeba do tej fugi wracać, y, poprawiać. Tutaj tego problemu y, nie mamy. Z mojej strony wszystko króciutko, ale konkretnie. Zapraszam na część praktyczną, gdzie Adam opowie o swoich spostrzeżeniach, jeśli chodzi o fugę. Dziękuję.
Zaczynam fugowanie, wy za chwileczkę na timelapsie zobaczycie, jak razem z Danielem myjemy i fugujemy ten balkon. I na koniec Wam powiem, jak ta fuga mi się podoba, czy jest dobra. Czy po, po wymieszaniu widać, że ma taką fajną konsystencję. Tutaj można dolewać wody ile chcemy, nie musimy kombinować yy, z jakąś wagą elektroniczną i tak dalej. Tak, dlatego można sobie umieszczać konsystencję taką, jaką lubimy. To jest atut też tej fugi. Oglądajcie, zobaczycie, jak zafugowaliśmy cały balkon. Po zafugowaniu przyszedł czas na silikony. Przetestujemy teraz silikony Kerakolla. Tak jak widzicie, kolory silikonów są identyczne jak fugi. Ja zacznę od tego szarego zero sześć, który pójdzie na podłogę. Zielonym obrobimy wannę. W miejscach, gdzie wanna może pracować, pójdzie silikon zamiast fugi. No i tutaj silikon ten trzydzieści osiem ciemnobrązowy.
Zaczynamy fugować ostatnim kolorem, kolorem zielonym z palety kolorów Kerakolla. Tutaj, jak już wcześniej pokazywał też przedstawiciel, to zwróćcie uwagę, jaką oni mają tutaj gamę kolorów, jest aż pięćdziesiąt kolorów. Na wannę idzie kolor numer dziewiętnaście, to jest właśnie kolor tej fugi. Tu oprócz tego mamy zero trzy, takie złamana biel, tutaj na te białe płytki. E, mamy też kolor e, zero siedem, to jest kolor na podłogę i tutaj na Geberita, tak jak widzicie. No i mamy kolor trzydzieści osiem, taki tutaj właśnie ciemnobrązowy, który poszedł na te płytki. Jeżeli jesteście ciekawi całej łazienki, jak będzie skończona, to śledźcie kanał na YouTubie, na pewno się ta łazienka pojawi już w pełnej odsłonie, z bateriami, ze wszystkimi elementami, z lustrem, z umywalką, tu już kinkiet wisi, ale jeżeli jesteście ciekawi, jak ona zostanie wykończona, to śledźcie kanał. Ja z tego miejsca mogę powiedzieć, że fuga Kerakoll jest bardzo wydajna, niewiele fugi potrzeba. Na balkon, który fugowaliśmy wczoraj, poszło chyba dwa kilogramy fugi na cały balkon dziesięć metrów kwadratowych, także jest fuga bardzo wydajna, plastyczna, można umieszczać konsystencję jaką się chce, także ma swoje atuty. No i paleta kolorów, to o czym wcześniej wspomniałem, czyli aż pięćdziesiąt kolorów do wyboru, robi wrażenie. Pozdrawiam z tego miejsca, Adam Goździewski, hej.